Już po raz trzeci myśleniccy miłośnicy futbolu spotkali się w hali na Zarabiu, by zmierzyć się w turnieju piłkarskim pod hasłem „Gramy i tańczymy dla Mateuszka”.
W tym roku do turnieju zgłosiło się 18 drużyn. Drużyny były podzielone na trzy grupy po 6 drużyn. Z każdej grupy awansowały do ścisłego finału po dwie najlepsze drużyny.
Poza dobrą zabawą w sportowym duchu, najważniejszy w imprezie był cel charytatywny.
Celem tej imprezy to jest zebranie jak największej ilości pieniędzy, żeby pomóc Mateuszkowi Chrobakowi, który ma dość skomplikowaną wadę serca. Praktycznie potrzebuje operacji bardzo cyklicznie. Są to operacje odkąd praktycznie się urodził, co rok praktycznie ma jakieś operacje w klinice za granicą, jak i tutaj w Polsce. Podlega stałemu leczeniu. Także najważniejszy cel to jest zebranie pieniędzy. Chociaż duch sportowy tutaj jest widoczny. Każdy wychodzi na boisko, żeby wygrać. Każda drużyna, która wchodzi, słychać to, widać emocje na każdym kroku. Także mimo tego, że jest to cel charytatywny, ale każdy naprawdę nogi nie odstawia. Zbiórka przebiega w następujący sposób. Jedno źródło to są wpisowe od drużyn. 400 zł minimum każda drużyna dawała, były drużyny, które dawały więcej. Druga sprawa to są po prostu wolne datki do puszek. No i występuje również, mamy licytację takich drogocennych tutaj pamiątek sportowych. Mamy koszulki Wisły z podpisami, mamy koszulkę z Lecha Poznań, z Ruchu Chorzów, mamy koszulkę Karoliny Kosek, tutaj myśleniczanki, która gra w reprezentacji Polski w siatkówce. I jeszcze są takie dwie nagrody dość nietypowe od ślusarza z Sułkowic, taki bardzo fajny miecz oraz nóż myśliwski, bardzo drogocenny również.
W tym roku dla fanów futbolu organizatorzy przygotowali nie lada gratkę, jaką była wizyta Antoniego Piechniczka, jednego z dwóch trenerów, który z reprezentacją Polski zdobył medal piłkarskich Mistrzostw Świata. W tegorocznej edycji turnieju zwyciężyła drużyna Niezniszczalnych, w finale pokonując ekipę Krasnali. Trzecie miejsce przypadło piłkarzom FC Poziomki, którzy po dogrywce okazali się lepsi od drużyny WGW Poniedziałek.
No, organizacyjnie to mogę powiedzieć, że wystawiłbym najwyższą z możliwych ocen, dlatego że, co chciałem podkreślić, duża ilość społeczności zjawiła się na hali. Przyszli ludzie w całej grupie rodzinnej, z dziećmi, z nastolatkami. Sam mecz bardzo się podobał, był bardzo emocjonujący. Sam fakt, że padło mało bramek, bo tylko wygrała jedna drużyna 2-0, ale świadczyło to również o jakiejś takiej dość dużej dyscyplinie taktycznej i świadczyło to o moim przekonaniu o bardzo poprawnym wyszkoleniu technicznym.
Poza piłkarskimi atrakcjami w niedzielne popołudnie można było podziwiać również pokazy tańca w wykonaniu najmłodszych adeptów Myślenickiej Szkoły Tańca Samba oraz członków zespołu Retro z Sułkowic.
Po raz pierwszy w Myślenicach zorganizowano również maraton zumby, w którym wzięło udział niemal 300 osób.
Zumba jest to przede wszystkim połączenie tańców latynoskich z aerobikiem, tak? Jest to bardzo luźny styl, mnóstwo energii, mnóstwo pozytywnych emocji. Tak naprawdę zumbę może każdy tańczyć, począwszy od dzieci, dorosłych. Zumba to jest dobra zabawa, tak? Tutaj nie ma pomyłek, tak? Każdy może sobie według siebie tańczyć, a przede wszystkim, żeby to robił tylko i wyłącznie z uśmiechem na twarzy. Na tym tak naprawdę nam zależy. Tutaj to jest pierwsza taka impreza, ludzie też muszą zobaczyć, bo teraz do tej pory byli przyzwyczajeni tylko i wyłącznie do zajęć, jak to wygląda na zajęciach.
Podczas niedzielnej imprezy udało się zebrać około 15 tysięcy złotych.
Tak się bawim! Tylko orzeł! Tylko orzeł! Tylko orzeł!